Do tego argumentu dwie listy, który, z których trzy osoby zostały sprawdzone i one nie podpisywały żadnych list na referendum, na odwołanie prezydenta Pałuckiego.
Uczciwy twierdzi, że no, wolałby rząd prawicy. Pan, reprezentant Polskiej Lewicy, z pewnością wspiera pana prezydenta Pałuckiego.
Raczej powiem pani redaktor, wspieranie to jest duże słowo. Ja też go neguję w niektórych sprawach. Też miał ze mną, mieliśmy pisma kierowane jako od Polskiej Lewicy, bo doszły do nas głosy, związki zawodowe się do nas zgłosiły o sprywatyzowaniu służby zdrowia. Oczywiście też wysłałem pismo do prezydenta o wyjaśnienie tego argumentu, że przygotowywany jest Z O S nasz włocławski do sprywatyzowania. Ja nie, że darzę rządy S L D. Co mam do powiedzenia i coś źle jest zrobione, też ich ganię. To nie jest tak, że Polska Lewica popiera i klaszcze wszystkie zadania, które rząd S L D rządzi we Włocławku i wykonuje. Też mamy do nich duże zastrzeżenia, ale na dzień dzisiejszy, na taką sytuację został wybrany w normalnych obywatelskich wyborach, to niech tą kadencję spełni do końca. I wtedy go rozliczyć po czterech latach kadencji, a nie w trakcie pełnienia obowiązku prezydenta Włocławka im się nie podoba, bo już im się stanowiska tym obywatelom pokończyły i chcą może zająć od razu, myślą, że obywatele Włocławka są upośledzeni i zaraz wezmą, odwołają prezydenta Włocławka. To nie jest tak, pani redaktor.
A co pan myśli o powodach, na które powołują się inicjatorzy zwołania referendum?
To zebrała się grupa dziewięciu ludzi, tych, co przedstawionych jest w liście. Dobrze, że referenda się odbywają, to jest demokracja, ale niech to będzie zgodnie z prawem, a nie dziewięć osób, och, ciach, już robimy referendum, bo
Ale dlaczego zdaniem pana oni to robią?
pierwsze to moim zdaniem przegrali cztery, trzy lata temu wybory do parlamentu, wybory do samorządu, do wojewódzkich. No, chłonni są władzy, a do władzy trzeba mieć jeszcze ogłady politycznej, pani redaktor.
Politycznej, no i jakąś wiedzę chyba jeszcze poza tym, merytoryczną.
No oczywiście. No a ciekaw jestem, jaki oni przedstawiają program. Jaki oni program przedstawiają, pani redaktor? Ja nie widzę sensu na dzień dzisiejszy, rok przed referendum. Jeden tam z obywateli tego komitetu mówi, że koszty to sto tysięcy czy dwieście. Dobrze, to dla budżetu miasta nie jest tragedią, ale to zrobić z sensem, z pomysłem, a nie zrobić grupę i huź, huzia na Pałuckiego. Nie, to, to, to tak się nie postępuje. Jest demokracja i powinno być to w ramach demokracji robione, pani redaktor.
Podczas dzisiejszej konferencji prasowej zapowiedział pan, że mniej więcej za dwa tygodnie będzie pan miał do przekazania jeszcze ciekawsze informacje. Uchyli pan rąbka tajemnicy, o co chodzi?
Pani redaktor, na dzień dzisiejszy to było tylko preludium związane z referendum pana Pałuckiego. Niektórzy się obawiają, żeby nie byli pociągani na świadków, do prokuratury, na przesłuchiwanie. Mają dla mnie materiały jeszcze ciekawsze związane z tym referendum, ale ja na razie to wstrzymuję tajemnicą, bo mnie bardzo prosili. Rozmówca mój, jeżeli mnie prosi, ja to wykonuję i robię, pani redaktor.
Czy ten mężczyzna, pana przyjaciel, do którego pan dzwonił i który potwierdzał, że żadnych podpisów na listach nie składał, zechce wystąpić publicznie?
No, chciałem go właśnie dzisiaj poprosić na konferencję prasową, ale trochę się tak, no, nie zawstydził, no, to przemyśli, bo może będzie taka sytuacja, że może za dwa tygodnie czy, czy za trzy, nie wiem dokładnie, kiedy przed pa- Państwa poproszę na konferencję prasową, żeby to wszystko przedstawić dalej. Może ze mną wystąpi i powie faktycznie, że nie podpisywał żadnych list, a się znajduje na liście podpisanym jako odwołanie pana prezydenta Pałuckiego.
Czyli do zobaczenia za mniej więcej dwa tygodnie.
Dwa, trzy, pani redaktor, proszę mnie za słowo, nie tego, bo nie, chci- nie chciałbym być obłudny wobec pani.
Bardzo dziękuję za tę dzisiejszą rozmowę. Dziękuję również Państwu. Przypomnę tylko, pan Józef Lewandowski, przewodniczący zarządu Okręgu Polskiej Lewicy Toruńsko-Włocławskiej Polskiej Lewicy, był dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję pani bardzo, dziękuję państwu.